Witam w kolejnym odcinku serii European War. <clears throat> W tym odcinku postaram się poprowadzić kampanię we Włoszech oraz opowiedzieć wam co nieco ciekawostek o jakże interesującej postaci, jaką był Napoleon Bonaparte. A więc zaczynajmy. Dobrze, kampania wojny włoskiej. <clears throat> Należy wspomnieć, że w czasie tej kampanii zaczęły też być formowane legiony polskie we Włoszech. I dlaczego też Francja przeszła z obrony nagle do ataku? Ponieważ stworzyła tak ogromną armię, że musiała ciągle być w ruchu, a wiadomo, że armia w ruchu na terytorium wroga sama się żywi, wiadomo w jaki sposób. Dobrze, <clears throat> zaczynajmy. Może pierwsza taka mini ciekawostka. <clears throat> Napoleon pochodził z Korsyki i jego takie rodowite korsykańskie nazwisko nie brzmiało wcale Bonaparte, tylko Buonaparte. Dlaczego je zmienił? Ponieważ we Francji można powiedzieć, że było wyśmiewane. <laughs> Tak to mniej więcej wyglądało. <clears throat> Tutaj nas atakuje flota angielska. Dobrze, kontynuujmy. Druga ciekawostka. Napoleon a zwierzęta. A więc, jeśli chodzi o zwierzęta, Napoleon <clears throat> bardzo lubiał konie, bardzo dużo czasu w czasie bitew, w czasie marszów wojennych spędzał dużo czasu na koniu. Ale panicznie bał się kotów. To jest taki fakt. Dlaczego? <clears throat> Szczerze mówiąc nie wiem, nie mówił o tym przede wszystkim, no bo w sumie kto mówi o swoich lękach?
Tutaj jak w historii, najpierw rozbijemy armię Piemontu, to było takie państwo we Włoszech, to właśnie to ze stolicą w Turynie, a później rozbijemy armię austriackie. Taki jest nasz cel mniej więcej. Dosyć proste zadanie, to są jeszcze wczesne kampanie, dosyć łatwe. Myślę, że w tym odcinku jeszcze to z wami zakończę. Lecimy dalej. I tu popełnili błąd. W sumie to, że Napoleon był geniuszem wojskowym, mogącym rywalizować z Aleksandrem Wielkim o tytuł najlepszego wodza w historii Ziemi, w historii świata. Ale kiedy pojawił się jego talent? No właśnie. Dlaczego w ogóle został żołnierzem? Nie aż tak zadecydował jego ojciec, wysłał do Akademii Wojskowej i gdy Napoleon miał około 10 lat. Więc cóż. <clears throat> To był naprawdę bardzo młodo. W sumie w tamtych czasach to było normalne wysyłać dzieci do wojska, szczególnie w XVIII i XIX wieku. Taka ciekawostka. Tam byli od najmłodszych lat uczeni jednego, czyli zawodu żołnierskiego. Dobrze, zakończymy to tutaj.
Właśnie kiedy pojawił się talent Napoleona, jeśli chodzi o wojskowy, o geniusz strategiczny. A więc w 1796, 5 roku, dokładnie nie pamiętam, w Paryżu był <clears throat> przewrót, to znaczy rojaliści, tak zwani ci, którzy chcieli powrotu króla na tron, chcieli obalić obecną władzę rewolucyjną. Napoleon, akurat że był wtedy w Paryżu, objął dowodzenie 5-tysięcznym garnizonem, czyli 5000 żołnierzy miał, a rojalistów było około 25 tysięcy. I udało mu się to wszystko rozbić. Wszystko dzięki odpowiedniemu rozstawieniu wojsk. Należy też zauważyć, że wojska rojalistów to w sumie nie było wojsko, tylko banda chłopów, ale to i tak duży wyczyn. Myślę, że w następnej turze zajmiemy Turyn. Należy też wspomnieć, że Napoleon podczas bardzo ważnych bitew często zapadał w drzemkę. Na przykład do 15 minut ucinał sobie drzemkę i po prostu spał. Często w najważniejszych momentach bitewnych. Dobrze, teraz właśnie rozbiliśmy armię Piemontu. <clears throat> Teraz skupimy się na armii Habsburgów i myślę, że szybko skończymy tę kampanię. Dobrze, ruszajmy dalej.
Tutaj okrążyliśmy kawalerię przeciwnika i błyskawicznie ją rozbiliśmy. Oraz artylerię. I zakończmy tutaj turę. Tutaj zacięte walki, jak widzimy. Skupmy się na głównym zadaniu. Zakończmy turę. Mogę też wspomnieć, że Napoleon w życiu swoim urodził się dwa razy, ponieważ jego pierwsza żona, Józefina, była, cóż, nie mogła już mieć dzieci i nie mogła dać mu następcy tronu, dlatego się z nią rozwiódł. I ożenił się z arcyksiężną z Austrii, pewną. Ale to nie jest ciekawe. Tutaj zakończę odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. I cóż, do następnego filmu.